Była obrzydliwie łatwa jak zwykle, niewiele się od roku zmieniło.
Myślę, że przejechaliśmy się po arkuszu.
A to nie była próbna?
Czuję się świetnie.
Dzień dobry. Jak poszła matura z matematyki?
Bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolona. Żadne zadanie mnie nie zaskoczyło. Była bardzo przyjemna. No, zobaczymy, jak pójdzie z rozszerzeniem z matematyki. Miejmy nadzieję, że będzie tak samo.
Obydwoje w sumie strzelamy w 100%.
Tak, mam nadzieję na 100%, bo w sumie wyszliśmy jakąś... Jeszcze jest godzina chyba, nie?
Tak.
No więc było całkiem fajnie.
Myślę, że podstawka będzie. No.
Myślę, że bardzo dobrze. Porównując z próbnymi, było naprawdę w porządku.
Nie spodziewałem się, że będzie aż tak prosta.
Była bardzo łatwa. Myślę, że 100%.
Była obrzydliwie łatwa jak zwykle, niewiele się od roku zmieniło.
No myślę, że w porównaniu z próbnymi, które pisaliśmy, to były łatwiejsze te już oficjalne.
Nie jestem asem z matematyki, ale było okej.
Mieliśmy teraz w styczniu, w lutym pełno tych próbnych, one były wszystkie mniej więcej bardzo podobne poziomem do tej.
No łatwiutko.
Myślę, że było bardzo fajnie, podobała mi się. Tak, była jedna z lepszych, które robiłam.
A to nie była próbna?
Jestem zadowolona i liczę na przynajmniej 90%.
Myślę, że przejechaliśmy się po arkuszu.
Nie sądziłam, że będzie tak łatwo.
Wydaje mi się, że nie najgorzej. Raczej bądźmy pozytywnej myśli.
Chyba dobrze, nawet przyjemna była.
Moim zdaniem była bardzo banalna.
Była prostsza niż na próbach, mi się wydawało, na pewno optymalizacyjne było strasznie proste.
Myślę, że bardzo dobrze. Zadania były dosyć łatwe, też przygotowaliśmy się długo i mieliśmy próbne matury.
Rozwiązałam zadanie z optymalizacją. Czuję się świetnie.
Myślę, że dobrze. Dobrze.
Myślę, że całkiem porządnie. Nie trzeba było dużo wysiłku w nią włożyć.
Myślę, że poszło mi w miarę dobrze. Nie wiem, czy na 100%, ale starałam się.
Wyjątkowo łatwa była matura, dlatego cieszyć się i tyle.
Do tej pory pisałaś trzy przedmioty. Który z nich był najtrudniejszy?
Polski zdecydowanie. Tak. No, był dosyć ciężki, moim zdaniem. W sensie nie był aż taki trudny, ale mogło być lepiej.
Polski moim zdaniem no nie było tak bardzo fajnie, ale też dało radę napisać. Angielski jak zawsze przyjemnie.
No polski na pewno był dużo trudniejszy. W sumie chyba najtrudniejszy z tych wszystkich trzech, jakie były na razie.
Myślę, że polski najtrudniejszy, no a angielski, no to wiadomo, najprostszy, w sensie najprostsza, najprzyjemniejsza matura.
Najmniej zadowolona byłam po polskim, ale tak jak się zastanowiłam, to nie był aż taki zły.
No na razie polski, bo dla mnie angielski to zupełnie żaden problem, a polski jednak wiem na pewno, że 100% nie będzie.
Ciężko powiedzieć, ale chyba wydaje mi się, że ten polski na samym początku, bo to był taki start i
Wydaje mi się, że to było najbardziej męczące.
U mnie podobnie, polski najcięższy.
Myślę, że jednak język polski, bo mimo wszystko trzeba mieć tam bardzo dużą wiedzę, niż nawet na takiej matematyce, gdzie nawet ja na pochumanie mimo wszystko w miarę dobrze myślę, że mi poszło.
Wszystkie były proste na swój sposób, ale polski był męczący, jeśli chodzi o ten czas.
Chyba polski jednak. Byłam też najbardziej zmęczona po nim.
No on wymagał najwięcej pracy na pewno, najdłużej trwał, no i też największego wysiłku myślowego <laughs> wymagał.
A jak kolejne przedmioty? Obawiacie się, czy raczej na luzie?
Ja się obawiam rozszerzonej fizyki, <laughs> bo idę tam chyba tylko po to, żeby zaniżyć statystyki Chrobrego.
No matematyka rozszerzona, to tutaj już nie będzie obrzydliwie łatwiej zdecydowanie.
No właśnie ta matematyka rozszerzona to jest coś, co jeszcze siedzi w głowie, gdzieś się tego obawiam.
Chyba jedyne, czego się obawiamy, to ustny polski, bo no wygląda to nie za ciekawie.
No ja się trochę boję matematyki rozszerzonej w piątek, no a tak poza tym to myślę, że jestem dobrej myśli.
Będziemy mieć pole do popisu na matematyce rozszerzonej. Tam myślę, że będzie trudniej, ale damy radę.
Fizyka rozszerzona to też nie będzie obrzydliwie łatwe zdecydowanie, ale czuję się przygotowany w miarę dobrze do wszystkich z nich, także.
Trzymamy kciuki, życzymy Ci powodzenia.
Dziękuję.